Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek programu Ciekawostki. Tytuł: Czy zwierzęta potrafią się leczyć? W naturze nie ma szpitali, recept ani aptek, a jednak zwierzęta potrafią radzić sobie z chorobami w sposób, który do dziś zadziwia naukowców. Od papug w Amazonii po słonie na sawannie świat zwierząt skrywa niezwykłą mądrość, której my, ludzie, dopiero zaczynamy się uczyć. <clears throat> Czy to możliwe, że instynkt natury jest skuteczniejszy od niejednej terapii? Zapraszam w podróż do świata, gdzie przyroda sama jest lekarzem, a las prawdziwą apteką życia. W sercu Afryki słonie po urodzeniu młodych zjadają liście z konkretnego gatunku drzewa. Naukowcy odkryli, że te rośliny mają właściwości podobne do oksytocyny i leków przeciwzapalnych. To ich sposób na regenerację po porodzie. Z kolei szympansy, obserwowane w Tanzanii, połykają całe gorzkie liście aspilia, rośliny, która usuwa pasożyty z układu pokarmowego. Zwierzęta nie żują ich, tylko połykają w całości, tak jakby dokładnie wiedziały, że właśnie w ten sposób zadziała najlepiej. W Amazonii papugi i makaki regularnie zjadają glinę z określonych miejsc. To nie przypadek. Glinka wiąże toksyny roślin, którymi się żywią, działając jak naturalny detoks. Niektóre koty i psy w domach robią to samo, instynktownie jedząc trawę, by oczyścić układ pokarmowy. A w morskich głębinach manaty ocierają się o koralowce, które wydzielają antybakteryjne substancje, ich własna forma kąpieli leczniczej. Naukowcy nazywają to zoofarmakognozją, czyli zdolnością zwierząt do samoleczenia. Ale być może to coś więcej niż tylko biologia. Czy nie jest to dowód, że cała przyroda jest połączona inteligencją, której jeszcze do końca nie rozumiemy? Być może każdy gatunek ma swój wewnętrzny podręcznik zdrowia, zakodowany w genach i intuicji, a zwierzęta po prostu potrafią go czytać, bez pomocy książek czy laboratoriów. Podsumowując, kiedy przyglądamy się naturze, widzimy w niej coś więcej niż tylko przetrwanie.
Widzimy mądrość, cichą, prostą, a jednocześnie doskonałą. Zwierzęta nie walczą z chorobą, one współpracują z naturą, ufając jej rytmom i sygnałom. Może to właśnie lekcja dla nas, że zdrowie nie zawsze rodzi się w aptece, lecz w harmonii z życiem. Bo jeśli zwierzęta potrafią się leczyć, być może i my potrafimy. Wystarczy, że przypomnimy sobie, jak słuchać natury. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Sądzę, że tematyka zainteresowała Państwa. Jeśli tak, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście jeszcze raz podziękuję za liczne komentarze, które piszecie do nas. Są dla mnie bardzo drogocenne i dużą wskazówką, co dalej Państwu jeszcze przedstawiać w kolejnych odcinkach. A ja zapraszam na kolejny odcinek ciekawostek 28 grudnia o godzinie 16. Również ciekawy będzie temat. Dzisiaj życzę Państwu spokoju, miłości, wdzięczności na to popołudnie i wieczór. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.